Kłania się Marek Puma siedem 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 na swoim kanale. Zapraszam na porównanie między Apexem a Fortnite'em plus informacje przeciekowe w drugim odcinku. Także miło mi jest za subskrybowanie oraz komentowanie wraz z łapkowaniem. Uprzejmie proszę e, zaglądać na social media, które w tym momencie się Wam wyświetlą. Dziękuję Wam za uwagę, poświęcony czas. Zapraszam serdecznie. Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma, Marek Puma siedem siedem siedem, aczkolwiek nagrywamy na Marek Puma siedem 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 z uwagi na to, że miałem bardzo już denerwujące przeszkody w nagrywaniu. Musiałem poświęcić kilka dni a na wyregenerowaniu swoich sił. Trzy, z uwagi na to, znaczy dwa właściwie na to, bo, no bo byłem u lekarzy i, no i niestety moje siły legły w gruzach, ale przede wszystkim legło w gruzach O B S, który nie pozwalał mi gry nagrywać, przez co porównanie między Apexem a Fortnite'em nie było możliwe. Na ten czas po, że tak powiem, naprawie Fortnite'a, czyli poprawieniu save'ów w Fortnite'cie z pracownikiem Epica, gdzie na samym końcu będziecie mieć albo w formie slajdów, albo w formie zdjęcia rozmowę pomiędzy mną a Epiciem, czyli pracownikiem Epica. Na początek będę musiał tak czy siak e, tutaj e, zmienić e, w ustawieniach e, nie tylko grafikę, ale głośność, bo ta głośność niestety mnie przewyższa. Myślę, że to będzie już na tyle dobre, że ja się nie będę musiał przesłuchiwać, a przypominam, że mam chore gardło, konkretnie prawy migdał i dopiero antybiotyki wykupię w przyszłym tygodniu, więc jeszcze nie jestem w fazie leczenia, tak dokładnie mówiąc. No dopiero dzisiaj kasę dostałem, tak z mopsu. I teraz tak, w Fortnite albo prawym, albo w lewym górnym rogu będzie pokazywany Fortnite z tych samych zagrywek. Aczkolwiek na podziały, które ja gram po Fortnite, no to tutaj będzie w Apexie więcej. Dlaczego będzie więcej?
O co najmniej sztukę więcej. Dlatego, że po prostu ta gra e, o wiele bardziej mnie kręci niż Fortnite. E, stąd też ktoś powie, że jestem bardziej zwolennikiem Apexa i się nie myli w stosunku do Fortnite'a. Aczkolwiek obydwie gry mi się podobają na tyle, że po prostu je gram. Mówiąc jednym słowem. I teraz tak, jakie są tutaj rozgrywki oprócz tych dwóch, które to są e, mówiące o uczeniu się e, w tej grze dobrej zabawy, e, to mamy takie gry, e, zakładki jak Trio, Duo, e, czyli odpowiednik w Fortnite, e, oddziały, e, Battle Royale'a. Natomiast tutaj mamy ligę, areny w dwóch wydaniach, aczkolwiek w obydwu wydaniach po trzy osoby występują. Natomiast, jak już wspomniałem, prawa lub lewa strona będzie to samo szło, jeśli chodzi o Fortnite'a, czyli też zaczniemy od Battle Royale, więc jedziemy do koksu. Fakt faktem, bardzo miła obsługa w Epiku, którą się spotykam, odkąd zacząłem tam zaglądać, więc nie mam co narzekać, jeżeli chodzi o pomoc ze strony Epika. Natomiast no na słowo musicie mi uwierzyć, że dzisiaj wyskoczył mi błąd, pomimo tego, że powiedzmy, że go nie było i dlatego go nie ma nagranego. Nie będę pokazywał go w tym nagraniu. Prędzej czy później sam się ten błąd ujawni, z uwagi na to, że tak często gram, że no nie ma szans, żeby się nie pojawił. Aczkolwiek no, żywię nadzieję, że Epic z tym sobie poradzi, bo ktoś mi napisał pod komentarzem, że a narzekam, że w Fortnite występują błędy, że mógłbym sobie to sam poprawić, że mógłbym e, ewentualnie skasować, poprawić, ale to skasowanie to nic nie daje, drogi e, widzu oglądający i komentujący zarazem. E, bo ten błąd dalej wyskakiwał bez względu na to, e, czy ja skasowałem, czy ponownie też grałem grę, żeby uniknąć tego błędu.
Zaufaj naturze. Zaufaj sobie.
Wreszcie summa summarum naprawiłem to z Epiciem, e, czyli z pracownikiem Epica. Dobra, pyk, pyk, ja już mam to, co chciałem. Powiedzmy, że nie będę miał. Nie, mam. Dobra, mam robocika i zaczynamy odpowiednikiem Battle Royala, którym w prawym albo w lewym górnym rogu będzie umieszczony Fortnite odpowiednik, tak?
Poznaj swojego czempiona.
Czyli Battle Royale.
Jestem łowcą zesłanym przez bogów.
Mm, Jakie są różnice pomiędzy tą a tą grą?
Jestem dowódcą skoku. To co? Kogo obrabiamy?
E, mianowicie, no tutaj zawodnicy mają specjalności.
Łapiecie?
Tam e, każdy zawodnik oprócz, e, w Fortnite oprócz e, fajnego stroju kolorowego, no nie ma e, m, przydzielonych konkretnych e, swoich możliwości. Stąd też e, no, taka różnica, ale głównie nam będzie chodziło w materiale o dynamikę gry. Tak, widzę, że tutaj ja jestem dowódcą. Dobra, to wylądujmy tu.
Myślę, że powinniśmy tu wylądować.
To może być dobre miejsce do lądowania.
No i,
Zrozumiałam.
Jeśli macie układ oddechowy, lepiej wstrzymajcie oddech.
no i przez to, że mi się posypał O B S, to miałem problem z nagraniem właśnie tej gry.
Przeciwnik
Daleko. Pierwsza krew.
I tutaj jeżeli nie będziemy grać zespołowo, to zaraz to przebomblujemy. Widać, że faktycznie ktoś, ktoś tutaj był. No zostawił niezbyt dużo amunicji. Plecak, gładka, przez tab. Mi tu będzie szło dwa razy wolniej, ale wolę po prostu powiedzieć, że no długo mi nie było w Apexie, więc mm, więc stąd też no porażka będzie szybka. Nie to po to, żeby się ustawiać, ale
Uwaga! Nowy lider zabójstw.
czyli zbieramy.
Uważaj na nowego lidera zabójstw, przyjacielu.
Aha, no, no tak, okej. Czyli w prawej górnym rogu będzie. Przyda się, nie przyda. Jak się nie przyda, to od razu pyk, pyk, pyk. No wyrzuć to, bo to się nam nie przyda, ale to nam się przyda. Gdzie jest nasz przyjaciel?
Tam jest.
Pierścień nie jest zbyt blisko.
Więc tutaj, biorąc pod uwagę dynamikę rozgrywki, mamy szansę porównać.
Pierścień jest daleko, zostało niewiele czasu.
Nam pasuje tylko i wyłącznie ta. Czy to coś nam da? Nie. To możemy mu dać, to też możemy mu dać. Ale wyjdźmy z tego. No i chcę to odrzucić, bo to...
Dzięki.
No, wyjdzie z tej... Popatrzcie się. Dobra. To nie, to nie. Będzie pasowało? Będzie pasowało to.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Kierujcie się mapą, pierścień się rusza.
No dobra, pierścień się rusza. To idźmy może za gościem, żeby było, żeby było zespołowo, no nie?
Chodźmy w tym kierunku.
Pod Q.
Lina z hakiem w użyciu.
Pod Q. I można powiedzieć, że na razie mamy szczęście, bośmy wylądowali
Uwaga, nadciąga zrzut zaopatrzenia.
w miejscu takim, gdzie jeszcze nie ma.
Zrzut zaopatrzenia w powietrzu.
I można powiedzieć, że tutaj ta jest odległość. Ale jak lecisz z innym zespołem, no to akurat miałem od wczoraj takie szczęście, czy od dzisiaj, jak to woli, że przeważnie leciałem z takimi osobami, które szły na kile, czyli tak samo jak w Fortnite.
Uwaga, nowy lider zabójstw.
Wyglądaj nowego lidera zabójstw.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
No teraz ja się... Tak jest. Ja się oddaliłem. No a kulkę jak mi teraz trafią. No oczywiście, że siedemnasta trzydzieści.
Plecak tutaj. Poziom pierwszy.
Oj tak, no dobrze, że plecak tutaj poziom pierwszy, jak ja mam problem z wydostaniem się.
Plecak tutaj. Poziom drugi.
Aj.
Nic, nic mi z plecaka nie będzie, jak nie będę miał Kevlaru.
Plecak tutaj. Poziom drugi.
Okej, okej, z tym poziomem drugim. I widzicie, tutaj nie ma co budowania, tylko tutaj ewentualnie... Aha. Przepraszam. A muszę nad nim nadążyć, więc... <clears throat> Dobra. No powiedzmy, że jest na razie remis, tak? Że na razie jest remis.
Ktoś tędy niedawno przechodził.
No co ty?
Zestrzeliłem bota z ładunkiem.
Skanuję otoczenie.
No ale strefa nas goni. Ajajaj.
Runda druga. Rusza licznik pierścienia.
Następny pierścień nie jest za blisko. Obdarz mnie wizją.
Replikator w drodze.
Leci replikator, przyjaciele.
Dokładnie. Nie wiem, czy teraz nie mówię za cicho, ale nie dam rady głośniej mówić.
Cel tam.
Nie wypuszczam się sam
Pozostała połowa oddziałów.
Skanuję obszar.
i czekam na jegomościa.
No to tylko amunicję wezmę.
Walczę z wrogiem. Wszechojcze, ześlij mi wizję. Pierścień jest daleko. Zaufajcie wiatrom. Skanuję obszar. Pierścień jest daleko. Strzelają do mnie. Przeładowuję. Jestem Bloodhunter. Zostałam powalona. Przeciwnik w polu widzenia.
Ale nie idź tam, tam.
Z przeciwnikiem.
Aj, no wystawił się. No szkoda, no wystawił się aż głową w monitor weszedł, nie? Szkoda wielka. Okej. Z tego wychodzimy. Z tej rozgrywki i lecimy do rozgrywki typowej areny. Takiej jak mamy w Fortnite. Nasz pakiet skarbu, ok, ale my przechodzimy do typowej areny. Czy powiedzmy jest na razie, można powiedzieć, że remis, jeżeli chodzi o Battle Royale w Fortnite, aczkolwiek no tutaj myślę, że to sami zobaczycie, <clears throat> jaka jest różnica w dynamice między jedną a drugą grą. Czekam na dowolnego gracza, który po prostu podejmie rękawice. No jest to taka pora, gdzie ciężko będzie. Do trzynastej miałem odsztyka. Hmm. Czekajcie, dam anuluj, bo to w sumie i dam jeszcze raz gotowość. siedemdziesiąt cztery dni do końca sezonu obecnego. Ojej, oj.
Liczba graczy w kolejce sto sześćdziesiąt dwa. No najwyżej zagram teraz w tym momencie sam, bądź na czasie. Śledź Apex Legends, chcesz jak najszybciej wejść, co pojawi się w Apexie, dowiedz się więcej historii nadchodzącej Apexa i wydarzeniach. No popatrz, popatrz, jak pięknie informują. Ok, damy F. Damy F i jesteśmy w arenach w tym momencie.
To dobry dzień, by oszukać śmierć.
Przypominam, że to są przypadkowi gracze, a więc tutaj, żeby wygrać jak w każdej jednej zespołowej
Wybierzmy odpowiednią drogę i ruszajmy.
grze, no musi być krycie pleców, a jak go nie ma, no to jest sorry winy no.
Życzę szczęścia. Baw się dobrze. Nie zgin.
No i ta różnorodność, e, tak powiem, itemów do graczy.
Nie wierzcie w plotki na mój temat, jeśli nie ja je rozpuszczam.
To jest chyba bodajże jeden z najnowszych tam troszeczkę był postaci w tej grze, czyli ten.
Dobra, nie ma co stać. Trzeba śmigać.
No okej, zobaczymy, co mi gra dała. Hmm. Okej. Tutaj czekamy na wyjście.
Strzelają do mnie? Strzelają do mnie.
Ładuję.
Mocno oberwałem.
Ładują do mnie.
No i tutaj już macie przy arenie. Gdzieś tam
Szybciej, szybciej, szybciej! Ach, dostałem!
Uwaga! Zrzut zaopatrzenia w powietrzu.
Widzę nieprzyjaciół. Uwaga! Mamy to... Nie wyglądasz za dobrze. Mamy towarzystwo.
długośmy nie czekali na to, żeby była reakcja.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
I to jest mój błąd, bo ja myślałem, że tak, Druga. Runda druga w arenie. Ja powinienem ćwiczyć przede wszystkim. Tutaj widzimy od razu taki odrzut.
Runda druga. Znajdź swoje cele.
Aha, dobra, lokalizator.
Jestem pod ostrzałem! Przeładowuję.
Przyjaciele, strzelają do mnie.
Muszę podładować osłony. Ładuję tarczę! Dalej, dalej.
Przeładowuję.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Uwaga, zrzut zaopatrzenia. Przez otchłań.
Na celowniku wroga.
No i cóż, no wybrałem krótką.
Ładuję tarczę!
Mają go czas ratować. No ale ja już leżę na łopatkach. No i spoko. Pewnie to samo jest. Mogłem wykorzystywać te butle. Więc yy, raz to i to. No i widzicie? Jeden z pleców, drugi z przodu. Rozbili nas, rozbili. Niestety tutaj trzeba grać i ćwiczyć na spółkę.
Inni przyjaciele za chwilę nas pokonają, przyjaciele.
No dobrze, trudno się mówi. Się żyje nadal. Ja jestem po raz trzeci, może czwarty na arenach, więc sorry Winnetou. I tak mnie nie słyszą, bo wyciszyłem.
Runda trzecia. Wykorzystajcie ich niedoskonałości.
To jest tak zwany ślizg. No ale spróbujmy chociaż kryć swoje plecy.
Ładują do mnie. Ładuję osłony.
Strzelają do mnie.
No, ale dużo są. Idę też.
Zrzut zaopatrzenia w powietrzu. Kocham łupy.
Dostałem! Załatwiony.
No to teraz ja się wystawiłem. Położyłem drugiego, ale trzeci trzeci se poradził ze mną, nie?
Mamy kłopot. Wrogowie, ruszajmy.
No co ty?
Wrogowie, widzę nie... Wrogowie,
No już jest lepiej. Już jest lepiej niż, niżeli było poprzednim razem. Super, tamten też uleczony. Czyli, czyli jest ich dwóch. Na, je, na jedną osobę. To jest pomocna taka. Są wszyscy w trójkę. Uleczeni, zdrowi biegali. Dobra, spoko. Escape. Dobrze. Jak wspomniałem, teraz pokażę Wam e, screenshota lub też e, slajdy z pomocy z mojej poczty mailowej. Jak brzmiała korespondencja. No ja na ten moment ślicznie dziękuję za oglądanie. No i cóż, czyli w sumie nie wiem, jak mi wyjdzie z Fortnite'em, a więc ja opuszczam. Znaczy nie wiem, jak mi wyszło z Fortnite'em, bo jeszcze nie, nie grałem na ten moment, więc wszystko, co możecie widzieć w lewym prawym górnym rogu, to było tuż po rozgrywce na Apexie.
Pamiętaj.